Hej, cześć, siemanko, z tej strony mister TheSensii. Witam was w kolejnym odcinku serii y, wyzwania parkour, tak. Y, dzisiaj wyzwiemy sobie PituuTivi. Y, tak, mam nadzieję, że Pituu przyjmiesz to wyzwanie. Mamy tutaj taką mapkę od mojego widza, X X S Q. Tutaj macie cały regulamin, żeby nie było. O, proszę, możecie wszystko sobie tutaj poczytać. I tak, chciałbym jeszcze dodać, że teraz wy możecie wysyłać dla mnie te mapki, tak, parkour. Ja z chęcią je przyjmę i zrobię z nich zapewne kolejne wyzwanie. I cóż, no nie wiem. Mm, to chyba by było wszystko. Zaraz zobaczycie wideo, jak ja przechodziłem tą mapkę. Przeszedłem ją gdzieś tak za trzecim razem podczas nagrywania. O, ona, tak powiem, że skilla wymaga troszkę. Szczególnie na tamtych płotkach tam daleko. No i cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Pituu przyjmiesz to moje wyzwanie parkour. No i to wszystko by było. Mapka od X X C Q X X. Wy też możecie teraz robić dla mnie mapki, wysyłajcie je na priv, a ja na pewno nakręcę z nich wyzwanie parkour. No dobra. No i to by było wszystko. No, siemanko. Elo.
Hey, I do it for love. Uh-huh. You do it for? Yeah. Do it for? What you uh, do it for? I do it for the love, for the love. Yes, I do. So you don't care about the money? Well, yes, it's true. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny. All material things could mean less to me. Only thing I ever could need is a Sarah B sample with a dope ass beat and get the mic check. All the levels right, and if it's good, then I'll be here for several nights. Cause the only thing I need is a strong supporting team. The most important thing that helps support.